Cześć, ja jestem Sarge i witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Crysis 3. Wykonamy sobie teraz zadanie poboczne. Musimy zbadać boję cel. To dosłownie zajmie nam chwilkę, a później zajmiemy się misją główną. A więc tam jest ta boja najwyraźniej. Mamy ją teraz oznaczoną. I czekajcie, jakby tam się przedostać? Bo mogę tutaj wskoczyć do wody, tak mi się wydaje. Więc wejdźmy. Wow, krytyczny poziom zdrowia. Ale okej, za chwilę mi się zregeneruje wszystko. Przeciwników ani widu, ani słychu. Ale mogą się zaraz pojawić, niestety. Taki mieliśmy komunikat ostatnio, pod koniec poprzedniego odcinka, w którym w prawdziwie wybuchowy sposób zakończyliśmy misję. Oho. Widzę kolesi.
Włączono maskowanie.
Nie słyszę ich za bardzo, widać tylko na napisach, że gadają. Ale jest ich sporo, jak widać. Czekajcie. Energia zregenerowana i można ruszać.
Włączono maskowanie.
Spróbujmy jakoś się przekraść w takim razie. Mamy łuk. Kurczę, w łuku tylko jedna strzała. Strasznie mało. Tyle to nic. Dobra, tutaj też energia niech się zregeneruje. A my musimy iść tam.
Włączono maskowanie.
Okej, załatwimy tego tutaj właśnie. Kurczę, kolejni idą zaraz obok. Wow, jeleń. Nieźle. Okej, tutaj mamy dwóch. Ich może zostawimy. No, dawaj, dawaj, idź. Dobra. A ten tutaj widzę, że jest gdzieś tam. Za tymi skałami. Okej, ruszamy dalej.
Włączono maskowanie.
Przejdźmy troszkę szybciej może. Dobra, i jesteśmy. Teraz trzeba by jeszcze energię sobie zregenerować, co? Czekajcie. Dobra, gotowe. Zabierzmy te dane. Najwyraźniej to muszę zbadać. O, właśnie. Zdobyto kody do bramy bezpieczeństwa rozdzielni. No i dobra, i teraz zajmiemy się celem głównym, czyli musimy przedostać się do kolektora energii System X korporacji Cel i wyłączyć go. W takim razie zabierzmy się do roboty. Kurczę, o, właśnie tego szukałem. Wreszcie uzupełnione strzały. Dobra, wiecie co? Teraz to czas się... A czekajcie, czy to nie jest ulepszenie? Tak jest, czyli tym są oznaczone ulepszenia nanokombinezonu. Warto zapamiętać na przyszłość. Zabierzmy sobie to.
Później się tym ewentualnie zajmiemy, chociaż na razie i tak nie chcę tego wykorzystywać. Pozbieram sobie więcej tych punktów. Dobra, padł. Zabierzmy od razu... Wow, kurczę! Ach, zapomniałem, zapomniałem! Oj, niedobrze, niedobrze, mogą mnie zauważyć za chwilkę. O właśnie, zauważyli mnie. Kurczę. Zapomniałem, że jak przecież idę szybciej, to automatycznie szybciej się energia zużywa. No i niestety przez to mnie zauważyli. Dobra, tamtego teraz załatwię. Tak jest. No i tutaj są kolesie. Jeszcze jacyś kolejni. Tam już, kurczę, się pojawiają następni. Trzeba naprawdę uważać. Teraz spróbuję to załatwić po cichu. Nie wiem, czy to się uda niestety, no bo... Gdzie jest strzała? Tam jest strzała. Dobra. Wyłączmy na razie maskowanie. Oj, kurczę, tamten zauważył. Szybciej, szybciej. Dobra, padł. No i niestety, znowu mi się zużyje maskowanie. Kurczę. Patrzcie, teraz mnie zauważy skubaniec. Albo i nie. Okej. Dobra nasza. Wchodzimy tutaj teraz. Dobra, zabrałem mu. Tajfuna nie chcę wymieniać, to jest dobra broń i się przyda mi. Dobra, możemy ruszać dalej. Wow! Kurczę, tu jest następny. Skubaniec. I od razu obok niego jest kolejny. Dobra, padli obaj. Patrzcie, już tutaj idą skubańce. Czekajmy, czekajmy. Teraz znowu maskowanie. I zabierzmy im te strzały szybko. No i dobra, możemy ruszać dalej. Tu jest przejście w ogóle jakieś? Chyba nie. A szkoda. Chociaż może jakoś się przedrę? Chyba da radę. Tak jest.
Claire, dowódca oddziału Romeo, tu Romeo 1. Jestem... Chyba się zatrzasnąłem. W windzie. Musicie mi pomóc wrócić do centrali.
Romeo 1, weź się w garść. Mamy teraz ważniejsze problemy.
Racja, psychol. Chyba się w niej zakochujesz. Ja też coraz bardziej ją lubię.
Pierdzielisz.
<laughs> Okej. Dobra, niech psychol tam sobie lepiej sam poradzi, bo nie mamy czasu mu teraz pomagać. Mamy zdecydowanie ważniejszą misję do wykonania. Idźmy tutaj. Przebiegnijmy się może troszkę. Chociaż ja tutaj nie lubię za bardzo biegać, bo zaraz mogą się pojawić przeciwnicy.
No ale dobra, na razie jest spokój.
Romeo 1, masz główny cel w polu widzenia. System X został zamknięty w kolektorze energii kilkaset metrów pod ziemią, ale system sterujący jest dokładnie nad nim. Musisz przedostać się na górę.
Okej, dobrze widzieć. Znaczy wiedzieć, tylko że problem w tym, że wcale nie jest w polu mojego widzenia jeszcze. No ale już mniejsza o to. Tędy nie przejdę, co? W takim razie muszę przedostać się tutaj. O kurczę, wiewiórki nawet. <laughs> Dobra. Ruszajmy dalej. Uwaga.
Zagrożenie awarią ogólnosystemową. Ewakuować personel cywilny w promieniu 25 km.
Dobra, coś czuję, że niedługo spotkamy strażników. Osiągnięto punkt kontrolny. Tak mi się wydaje, że zaraz tak będzie.
Romeo 1, sytuacja jest dramatyczna. Korporacyjni podtrzymują pracę rozdzielni przy wyłączonej matrycy stabilizującej. System może w każdej chwili implodować. Zaczynamy operację Udar. Przejmij kontrolę nad zasilaniem, żebyśmy mogli bezpiecznie wyłączyć system X.
Przyjąłem.
Okej, to nie będzie chyba łatwe, co? No ale zobaczymy, co się uda zrobić. Maskowanie włączone. Kurczę, jest tutaj ich całkiem sporo. Oznaczmy ich najpierw i dopiero później będziemy decydować, co robić dalej. Dobra, to chyba wszyscy będą. Na razie przynajmniej. Schowajmy się szybko tutaj. I zaraz przejmiemy wieżyczkę. Obiekt zasłonięty? Okej, teraz się da zrobić. Dobra. Tradycyjna minigierka i gotowe. Niestety na razie przeciwnicy nie są w zasięgu tej wieżyczki, więc za bardzo ona sobie nie postrzela, a szkoda. Przydałoby się to teraz. Wiecie co? Mam chęć sobie teraz trochę postrzelać, więc myślę, że wyjmiemy sobie teraz broń i właśnie spróbujemy coś tutaj lepszego zdziałać. Tylko że jedynie zmienię sobie celownik. Celownik laserowy. Nie, nie chcę. I jeszcze proszę przedni uchwyt może. Albo nie, nie chcę maskowania, tylko raczej to. Pancerz. Dobra, padł. To jest kolejny. Też padł. Oj, niedobrze się dzieje. No ale na razie się nie martwmy. Musimy się przedostać tutaj na ten teren. Przytrzymaj kwadrat, aby przesłać kod dostępu do bramy bezpieczeństwa. A właśnie. Dzięki temu, że wykonaliśmy cel poboczny, to możemy przejść teraz tędy. Inaczej byśmy musieli inne przejście znaleźć.
Zasilanie awaryjne wyłączone.
Zobaczmy, czy są jeszcze kolejni, ale chyba nie. No dobra. A więc ułatwiliśmy sobie zadanie, wykonując tego questa pobocznego. Bardzo fajna sprawa, trzeba przyznać. Gień. Tak jest. Tam jest jeszcze jeden. Dobra, padł. Z tej strony też ktoś jest. Niech się tylko pojawi. Kurczę, nie trafię go. Ach, szkoda. Podejdźmy w takim razie trochę bliżej. I giń. Tam jest jeszcze jeden. Nie oznaczyłem go, kurczę. Pojawił się chyba niedawno. I co my teraz mamy? Gdzie są kolesie? Tutaj są kolejni. Pooznaczajmy ich w takim razie. I zaraz sobie dalej postrzelamy. Ten tajfun jest naprawdę świetną bronią, trzeba przyznać. Bardzo mi się to podoba. Mina naprowadzająca. Czy ja ją mogę jakoś teraz przejąć? Stąd raczej nie.
Zagrożenie systemowe. Zawory bezpieczeństwa kolektora funkcjonować.
Giń, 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 giń. Kurczę. Dobra, padł wreszcie. No ale niestety, powoli mi się zużywa amunicja, to jest najgorsze. A kolejne paczki z amunicją są aż tam, a nigdzie indziej tutaj nie widzę. Ewentualnie mogę zabrać... A proszę, tutaj jednak jest. Czekajcie, mogę jeszcze coś przejąć. Czy to jest wieżyczka? Obiekt zasłonięty? Kurczę, muszę podejść bliżej. Aha, bo to jest to. Dobra, spróbujemy to zrobić? Myślę, że tak. Ach, muszę przejść tamtędy. Kurczę, niedobrze, niedobrze. Wyłączmy maskowanie. Ach, jednak mnie zauważyli. No trudno, dobra. Powalczymy sobie w takim razie, a i tak tam przejdziemy, gdzie miałem iść. Zginęli. Tutaj następni. No i niestety straciłem, kurczę, amunicję, no.
Uwaga!
Czekajcie.
Interwencyjne zespoły do kolektora.
Wymienię tego tajfuna na tą broń. I tutaj mamy następnych. Wow, jeszcze gdzieś? Skąd we mnie strzelali? Tam jest gdzieś ukryty. I to dwóch nawet ich jest. Dobra, zejdźmy sobie tutaj. Oj, mamy problemy. Pancerz. Giń. Kurczę, jeszcze żyje. Skubaniec. Poczekajmy może, aż się wychyli. Wow, co to jest? Mogę to zniszczyć? Mam nadzieję. No kurczę, ginże wreszcie. Patrzcie, jeszcze żyje. Pooznaczajmy wszystko, bo widzę, że nowi przeciwnicy się pojawili. Jest mały problem. Dobra, poczekajmy, aż się zregeneruje energia i zaraz użyję maskowania szybko. Chociaż widzę, że oni mi na to nie pozwolą za bardzo.
Kurczę, nie trafiłem.
Zagrożenie systemowe.
No wychyl się jeszcze raz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Parametry wieży chłodzącej poza specyfikacją projektu.
O proszę. Jak na widelcu. Właśnie o tym mówiłem wielokrotnie, że inteligencja przeciwników nie jest zbyt wysoka tutaj ewidentnie. Dobra, teraz maskowanie i możemy sobie to przejąć. Raz i dwa. Dobrze więc. I cóż my tutaj mamy? Po raz kolejny Tajfun i bardzo dobrze. Poproszę o tę broń, bo bardzo mi się ona podoba. A tymczasem amunicja standardowa jeszcze, ale do pełna już jest. Okej. No i dobra, tam jest mój cel. Muszę się ciągle w tamtą stronę gdzieś udawać. Może przejdźmy sobie w takim razie tędy. Już tak trochę bardziej na żywioł. Zobaczę tylko, czy jeszcze kogoś nie ma nieoznaczonego. Tam jest element do ulepszenia. Trzeba będzie to zebrać. Wow, wow, wow. Czekajcie. Ciekawe, czy to się uda przejąć. Nie za bardzo. Szkoda.
Zagrożenie awarią ogólnosystemową.
Oj, jest tutaj gdzieś granat.
Ewakuować personel cywilny promieniem 5 kilometrów.
Ach, kurczę, niski poziom energii. Niedobrze, niedobrze. Lepiej, żebym tutaj nie zginął. Dobra, właśnie włączmy pancerz i spadajmy stąd szybko. Dobra, schowamy się tutaj. No jakoś stąd spróbujemy ich załatwić, bo niestety już miałem niski poziom energii i mało brakowało, abym zginął. Tego byśmy nie chcieli przecież. No, pokaż się jeszcze raz. Kurczę, ta broń na takie dalekie dystanse nie jest zbyt dobra, no ale jakoś się udało. Dobra, rozwalić teraz tego robocika. A, jeszcze pancerz, kurczę. No ile można, kurczę. Dobra. Ale już zaczyna dymić chyba, więc jeszcze troszkę i mam nadzieję, że zaraz wybuchnie w końcu. Kurczę, straciłem cały magazynek, bez przesady.
Zasilanie awaryjne wyłączone.
Przydałoby się teraz wrócić po amunicję właśnie. Ale szczerze mówiąc, kurczę. Okej, teraz może padnie. Dobra, chyba się wreszcie udało. Mogę też obsadzić ten karabin. A nie, kurczę. Spadamy, spadamy, spadamy. Dobra, schowaj się tutaj. Kurde, nie jest lekko, nie ma co ukrywać. Przydałoby się obsadzić to. Ach nie, ale chciałem, kurczę. Pomyliłem się przyciski. Jeszcze raz spróbuję. Spróbuję to oderwać po prostu i wtedy poszalejemy z tym CKM-em. To może być niezły plan. Dobra, odczepimy to. I jazda, jazda, jazda. Okej, to jednak jeszcze jedzie, kurczę. No rozwalić to szybciej. Ojejku, chyba zaraz zginę, coś mi się wydaje. Schowajmy się tutaj. Patrzcie, tam jest jeszcze jeden. Dobra.
Zagrożenie systemowe.
No ale jest już znacznie lepiej, kurczę, jednak z tym CKM-em.
Zawory bezpieczeństwa kolektora przestały funkcjonować.
Tam jest kolejny koleś. Padł. No i jeszcze jeden robocik. Czy to jest ciągle ten sam? Już sam nie wiem.
Kurczę, no nie jestem pewien w końcu, czy ja go mogę tak rozwalić. Spróbujmy może czymś innym, no właśnie. Kurczę, szczerze to ja nie wiem, jak to wystrzelać. Aha, tak, w ten sposób. Tylko że nie wiem, czy to objęło swoim zasięgiem ten wybuch. No i patrzcie, jeszcze kurczę nie padło. Ajajaj, dobra. Spadajmy wobec tego. Weźmy sobie amunicję szybko. Chociaż to i tak tutaj nie ma granatów i to jest najgorsze w tym wszystkim. Ale chyba ja tutaj czegoś po prostu nie rozumiem, bo mi się wydaje, że jednak... Kurczę, nie mogę zebrać do tego amunicji. Szkoda. W takim razie wymieńmy sobie broń. A snajperki nie chcę, szczerze mówiąc. Wolę tego skaraba. Spróbujmy może jakoś tędy przebiec. Może to będzie lepsze wyjście. Ale właśnie podejrzewam, że coś źle robię z tymi robocikami i że powinienem spokojnie ich wyeliminować. Tylko że jakąś inną bronią może. Kurczę, oznaczmy ich, bo ja nie widzę w ogóle, skąd strzelają. Dobra. A więc tylko dwaj zostali, z tego co widać. Dobra. Pancerz. I teraz załatwimy tego. I bardzo ładnie. Jeszcze jeden został. I znowu ten robot tutaj leci, no. Jeszcze w dodatku mi się myli i wciskam tylko zamiast przytrzymać przycelowanie. Dobra. No już się pali, już bardzo niewiele zostało, żeby go załatwić. A niestety już tych ładunków wybuchowych nie mam, to jest najgorsze. Spróbujmy już go wykończyć, co? Że się w końcu uda. Chociaż powiem wam, że on już we mnie nie strzela za bardzo, więc mam nadzieję, że nie zrobi tego nagle. Popatrzcie, nie mogę go, kurczę, przeprogramować. No nieważne. Chyba już go zniszczyłem po prostu. Zjeżdżajmy na dół, bo zbyt długo zdecydowanie tutaj zajęło mi walka z tymi przeciwnikami. Kurde, co to znowu? Kolejne dziwne wizje.
Romeo 1, zbliżasz się do kolektora energii. Znajdź dwa alternatory prądu. Musisz je wyłączyć, migiem! Dla dobra wszystkich musimy wyłączyć rozdzielnię.
Dobra, robi się. Widzę, że na razie mi się żaden cel konkretny nie pokazał, dlatego najpierw ruszajmy przed siebie po prostu. Przywróć ciśnienie w urządzeniach systemu regulacyjnego.
Zarejestrowano niestabilne poziomy energii w generatorach 5, 8 i 9. Zagrożenie katastrofą. Matryca stabilizacyjna wyłączona.
Kurczę, ciągle jakieś komunikaty. Ja się wtedy przyciszam oczywiście, żebyście mogli posłuchać. Chociaż to nie są takie ważne rzeczy. No ale dobra, tutaj uruchomimy dźwig. Dobra.
Tam jest mój cel. No to idźmy tam w takim razie, w tą stronę. W sumie to mam dwa cele w tym momencie. Przywrócić ciśnienia w obu urządzeniach systemu regulacyjnego. Dobra. Już się robi. Najpierw to. Teraz zabierzmy się za drugie. Kurczę, ciągle tę wizję. Czasami nic nie widzę dosłownie. Tutaj gdzieś mogłem chyba uzupełnić ładunek. No właśnie. Podnieśmy. Wystarczy. No i idźmy teraz do kolejnego celu. Gdzieś po drugiej stronie kompletnie. Tędy jakoś przejdziemy, mam nadzieję. Wow, tylko że jest mały problem. Aha, dobra. Drobne teraz elementy platformowe przede mną. Oj kurczę, żeby mi się to udało. Okej, muszę po prostu tam przeskoczyć. Mam nadzieję, że nie zginę. Ale dobra, na szczęście się bez problemu udało. No i jeszcze tutaj przywrócimy ciśnienie. I co się teraz stanie?
Maksymalny bezpieczny stopień zasilania.
Dobra, Romeo 1, a teraz wyłączmy system X na dobre.
Okej. Wow! Gdzie, gdzie, gdzie? Kurczę. Niedobrze, niedobrze. Patrzcie, nie mogę tego przejmować nawet. Oj, kurczę, szkoda. W takim razie jakoś spróbujmy to rozwalić, chociaż nie wiem, czy da radę. Okej, może być podobnie jak z tym robocikiem. Niestety nie mam żadnych materiałów wybuchowych za bardzo, znaczy mam jeden, ten ładunek Rex, ale to trochę za mało. Dobra, jeszcze niech się energia zregeneruje. Znowu użyjemy pancerza. Teoretycznie mógłbym się przemknąć, ale już bym wolał zniszczyć to. Okej, chyba już. Albo i nie. Widzę, że jeszcze drugie działko strzela. I chyba jak to zniszczę, to wtedy już będzie spokój. Mam przynajmniej taką nadzieję. No, zniszcz to wreszcie. Dobra, chyba się udało. W końcu. Problem w tym, że już prawie nie mam amunicji. Wyciągnijmy właśnie ten karabin. I tu jest jeszcze amunicja do zebrania. Skorzystajmy z tego. Kurczę, pełna amunicja, no. No nic. Teraz to przeprogramujemy. Wow! Okej. Coś takiego. Dobra. Trzeba naprawdę uważać. Dobra, muszę zrobić to wtedy, kiedy to wyraźnie tak zwalnia. I jeszcze ostatnie. Dobra, udało się. Kolejny cel. Z tej strony. Przejdźmy w takim razie. Szybciej, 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 szybciej. Wow, tędy nie przejdę za bardzo. Kurczę. Czekajcie, może jest druga strona. Znaczy na pewno jest druga strona, ale może dam radę jakoś przejść. Czekajcie, tędy właśnie. Patrzcie, tutaj też jest laser.
Chyba muszę przebiec po prostu, co? Nie mam za bardzo wyjścia. Chyba że mogę tutaj do tej wody. Okej, nie wiem do końca, czy mogę, bo chyba obrywam, ale przynajmniej się udało. No i okej, użyjmy tego i wjeżdżamy na górę.
To miejsce coś w sobie ma. Choćby tę wizję.
Pola energetyczne wokół systemu X wpływają na hipokamp i okoliczne obszary mózgu. Byliśmy świadkami halucynacji, déjà vu, sztucznych wspomnień, a nawet w pełni rozwiniętego rozdwojenia jaźni.
Ja nie zwariowałem. Te wizje to przyszłość, a nie przywidzenia.
Skoro tak mówisz, Romeo 1, tylko wykonaj zadanie.
Claire cały czas z dużym dystansem podchodzi do głównego bohatera. No cóż, trzeba się z tym pogodzić po prostu. Chyba prędko nie zmieni swojego nastawienia. I co dalej? Tutaj mamy... Wow, od razu przeciwników. Dobra, załatwmy go. No i tak, przede wszystkim przydałoby się zmienić celownik, co? Na kolimator na przykład. Dobra, gdzie są kolejni? Pooznaczajmy ich najpierw, co? Żeby tutaj nie mieć problemu z zobaczeniem ich. Tu jest jeszcze jeden. Giń, dobra. Bardzo ładnie. To jest bardzo dobry karabin, kurczę, czyli ten skarab. Zabierzmy te dane. I tu jest gość.
No dobra, załatwmy dziadów. Dziękuję.
Patrzcie, jeszcze żyje.
Dziękuję. Dziś powstaniemy z klęczek i zrzucimy łańcuchy. Dziś jest pierwszy dzień naszej wolności.
No, to się jeszcze okaże, ja bym tak wcześniej się nie cieszył, panowie. Dobra, jak wejść na górę? Tu są schody. Skorzystajmy z nich od razu. Chyba że jest gdzieś amunicja. Przydałoby się. Tutaj strasznie szybko się amunicja zużywa, no ale ciągle można oczywiście wymieniać broń, więc to jest akurat plus. No i dobra, podejdźmy tutaj. Zalogujmy się.
Psychol, włamałem się. Hakuję zabezpieczenia korporacji Cel.
Żądanie awaryjnego wyłączenia zasilania. Awaryjne wyłączenie zasilania. By wyłączyć system, zwolnij wlot kontrolny. Trwa wyłączanie awaryjne. Przełączanie na zasilanie awaryjne. Podgląd na pole ochronne systemu X. Uwaga! Awaria pola ochronnego systemu X.
Co? Nie mogli być aż tak głupi.
O kurde! Czy to jest to, co myślę?
To Sepit Alfa.
No właśnie.
Zwalnianie kontrolowanej implozji. Zabezpieczenia. Awaria. Samozniszczenie obiektu za 5, 4, 3, 2, 1.
O nie! Wow! I co teraz? Kurde, jakoś się wydostaliśmy jakimś cudem, nie wiem nawet jak. No i wszystko się znowu pokomplikowało, co? Oj, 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 niedobrze, niedobrze. Wszystko się zawaliło.
Prorok, jesteś cały?
Tak.
Zaje kurwa piści! Daliśmy radę!
Nie! System X. Ich źródłem energii był Sepid Alfa.
Ja pierdolę! Jak twoje wizje się sprawdzą, to znaczy, że czas na koniec świata?
Nie. To znaczy, że skurwiel jest na zewnątrz. To znaczy, że mogę go zabić.
Wow, no to nam się rozwinęła historia, co? No oczywiście nie mogło być tak łatwo i musiały się pojawić komplikacje.
Wyszarpałam to z banków danych cel. Chyba odkryliśmy ich największy sekret. To stworzenie było ich źródłem energii.
Sepid Alfa. Jest o wiele potężniejszy niż myślałem. Ale gdy byłem blisko niego, poznałem sekrety Sepidów. Skoro wdarli mi się do umysłu, to ja pewnie mogę im zrobić to samo i poznać ich słaby punkt. Psychol, mają tu stacje dokujące?
Tak. W skurowni, tam gdzie mnie trzymali.
Spotkajmy się tam za 30 minut.
Uważaj tam, Michael. Niektórych rzeczy nigdy się nie wybacza.
Dobra, wejdźmy od razu do gry. Jestem strasznie ciekaw, jak to się dalej potoczy. Więc rozpoczynamy następną misję w grze. Zupełnie inny klimat tym razem.
Właśnie dotarliśmy, zrozumiano? Idziemy do sektora.
Cisza! Słyszałeś?
Włączono nanowizję.
U mnie czysto. Fałszywy alarm.
Zrozumiano. Zrobić przeszukiwanie! Brak celu.
Coś tam jest? Zdawało mi się.
Ach.
Cholera, gdzie się podział?
Teraz to działamy niczym predator, kurczę.
Czysto!
Tutaj też czysto.
Dobra, ani śladu proroka.
Ale świetny klimat.
Zgłoś to.
Dowódca oddziału, tu Blacktail 9. W Delancey 4 Alfa czysto. Ruszam do następnego sektora. Odbiór.
Nie, Blacktail 9. Nax zadysponował właśnie kod Czerwona Supernowa.
Co kurwa?
Czerwona supernowa? Potwierdź, że to nie pomyłka. Odbiór.
Potwierdzam. Został zadysponowany kod Czerwona Supernowa.
O nie, kurwa jebana mać!
Odbiór.
Co oni wyprawiają? Czerwona supernowa, czy im odjebało?
Nie wiem, chuj z prorokiem, wynośmy się! Leć!
Ciekawe, co to znaczy.
Co ze Siberem?
Chuj z nim, dogoni nas!
Słyszałeś coś o tej czerwonej supernowej, psychol?
Nie, nigdy.
Cel nie tak łatwo wystraszyć. Spróbuj się czegoś dowiedzieć. Spotkamy się w wyznaczonym miejscu.
No właśnie, to najwyraźniej musiało być coś poważnego prawdopodobnie.
No i się zesrało. Rash i Claire zniknęli z radia. Musisz radzić sobie sam, dopóki się nie dowiem, o co chodzi.
Aj, no to genialnie. Unikaj szperaczy cel i przedostań się do parku. Dobrze, a więc tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Trzeba przyznać, że fabuła się mocno rozwinęła i naprawdę zrobiło się ciekawie. Ja będę z niecierpliwością czekał, jak to się dalej potoczy. Mam nadzieję, że wy również, a więc tego już dowiecie się w kolejnych odcinkach. Na razie.